Cześć, witajcie. Pojawiły się w sklepie lamy Art Deco. Nie mieliśmy żadnych informacji, kiedy one się pojawią. Mamy je teraz dostępne. Nie wiadomo, czy będą one do zakupienia tylko w sklepie, czy kiedyś pojawią się w jakimś evencie. Może to też nowy sposób na spieniężenie ratowania przez twórców gry. Ja otworzę wszystkie dostępne lamki, ale zanim to nastąpi, zobaczymy w księdze kolekcji, co możemy z nich dostać. Więc tak, przechodzimy do zbrojowni, księga kolekcji, ludzie wydarzenia, bohaterowie Art Deco. Tych bohaterów możemy trafić w tych lamkach, a jeżeli chodzi o bronie, to te bronie mogą tam wystąpić. Przejdziemy teraz sobie do najważniejszej części, czyli openingu. Jak widzicie, w pierwszej lamce mam tutaj do wyboru topór albo narzędzie, więc otwieramy.
Dożynki wzywają! To królewska suma!
Tak się nie zastanawiałem wcześniej, co tutaj wziąć, ale to niech będzie pierwszy z brzegu topór. Mamy to. Tutaj widzę, chyba to jest RPG, tak mi się wydaje.
Czerp z mych łupów ile chcesz.
Tak, dokładnie. To idziemy z następną lamką. O, bohater akurat budowniczy. Ja bym chciał tego rubieżnika, bo on miał tą fajną premię do ładunków. To wygląda na snajperkę.
Grabież!
Czy to będzie snajpereczka?
Z mych łupów ile chcesz.
Tak, jest to karabin snajperski. I co w ostatniej?
Połknąłem telefon.
Dobrze, że w pierwszej lamce wybrałem ten topór, a tutaj dostałem wagę ciężką.
Królewska
Także naprawdę bardzo słabe rzeczy mi poleciały. Liczyłem strasznie na tego rubieżnika. Jakieś brońki, które będą do strzelania. Ale tak, no jeszcze tutaj miałem wcześniej jakieś inne. Ale jest <laughs> RPG, gdzie ja RPG-ów praktycznie nie używam. Jest snajperka. Snajperkami też nie gram. No cóż. Od razu ulepszamy.
I co tutaj mamy za pereczki? Broń zadaje dodatkowe 44% obrażeń wrogom wodnym. Czyli mamy teraz dodatkowe obrażenia do żywiołów. Jeżeli tutaj zadajemy wrogom wodnym, czyli tutaj ustawiamy sobie naturę. Czyli to będą typowo żywiołowe brońki. Jak widzicie, na energię ani na fizykę nie możemy ich ulepszyć. To tak, ja sobie poprzeglądam te brońki. Od razu ulepszyłem sobie fluxem. Przejdźmy do profitów. I tutaj mam broń zadaje dodatkowe 44% obrażeń wrogom ognistym. Czyli akurat żywioł tutaj się dobrze trafił woda. Przejdźmy do perków. Bo przy RPG-u nie popatrzyłem, co tam można złożyć. Ale tak, mamy modyfikator. O, wybieramy modyfikator. Tutaj obrażenia krytyczne. I również można modyfikator. To sobie tutaj wrzucę. I obrażenia krytyczne. Tak naprawdę można zrobić dwa razy obrażenia krytyczne, dwa razy modyfikator. Tutaj zamiast jednego modyfikatora też można zrobić jedne obrażenia i będzie to dobrze zrobiony karabin. Przejdźmy teraz do broni białej. Wagę ciężką dostałem obrażeniami żywiołu natury. Zmieniamy profity i tutaj się przyda ogień na pewno. I co my tutaj możemy też stworzyć? Tutaj mamy modyfikator. Go wrzucę. Tutaj obrażenia krytyczne, niech będzie. O, tutaj zwykłe obrażenia. I obrażenia krytyczne już tutaj są. I tak bym zrobił tą broń. Będą potrzebne testy, może też na innych perkach, żeby tutaj coś zrobić, może z nią podwyssanie życia, bo możemy dwa razy dać, może w jakimś buildzie konkretnym. Ale najpierw trzeba zobaczyć, czy ona jest dobra. Przejdziemy sobie teraz do toporu. Wielki toporny. Dostałem z ostatnim perkiem, który zadaje obrażenia wrogom wodnym, czyli żywioł musimy zmienić na naturę. I co my tutaj mamy? Modyfikator jak jest dostępny. Tutaj mamy obrażenia krytyczne. Tutaj zwykłe obrażenia. Tutaj muszą być obrażenia odkryte. I dokładnie tak samo można zrobić tą broń białą. Teraz przejdę do księgi kolekcji.
Żeby zobaczyć dokładnie, co dostałem, podsumowując. Czyli jeżeli chodzi o ludzi wydarzenia, to tylko trafił mi się budowniczy, który zwiększa szybkostrzelność F-ki 15% i zmniejsza generowanie ciepła. Czyli raczej pod F-kę się nie buduje buildów, więc taki sobie. Liczyłem na tego bohatera, który zwiększa obrażenie zdolności fragmentu o 30%. No ale niestety. Fajny też jest ten tutaj, do lewej i prawej, który może drugie życie tknąć w lewą i prawą. Ale cóż, nie udało się. Jeżeli chodzi o bronię, oczywiście ulepszyłem fluxem. Tu mamy, tak to wygląda. No nic, no nie wiem, co to będą za bronie. Szkoda, że mi jakaś szturmówka nie wleciała. No ale cóż, będę się bawił bronią białą raczej, bo snajperek nie będę używał. Jestem ciekaw, kiedy te lampki się pojawią ponownie. To było na tyle. Kto jeszcze dotrwał do końca, zostawcie łapeczkę pod filmem i napiszcie w komentarzach, czy kupiliście te lampki, co z nich dostaliście. Trzymajcie się. Cześć, cześć.